Dzień dobry w ten kolejny piękny poranek. No, bo jeszcze trochę przygodowo, prawda? Jak mogliście zobaczyć na fragmencie wczorajszego live'a, którego na pewno Tomasz wstawi w montaż, podszedł do mnie już poznakomiony człowiek, Rosjanin, i zaczął mnie tam cisnąć. Ja mówi, no, a ty co, popierasz naszego prezydenta? Ja mówię, no nie, wasz prezydent, wasze interesy, my mamy inne interesy. Zaraz będziecie mieli takie jak my. I tu mi się przypomniały takiego słowa Gruzina sprzed 15 lat. Jak z nimi gadałem, mówi, no, ruskie to umieją drużyć z pulemiotem tolka. Tak Gruzin powiedział, że umieją się drużyć, ale drużyć, kolegować, ale z karabinem przy nodze. Kawka prawie wypita, już się wstępnie spakowałem. Rosjanin przyszedł, przywitał się, że było normalnie. Ja mówię mu, słuchaj, ja nie będę takich tematów podnosił, bo ja nie chcę w mordę. I po prostu on mówi, a tam gadasz, tam. Mówię, no gadasz, nie gadasz, ja już dostałem nieraz. Za historię, no po prostu. Mówię. I to jeszcze w mordę pouczyć, tam dostać, za budusze. A oni tak wszyscy się śmieją, ja mówię, co ja pierdolnąłem, nie? Że dostać w mordę za historię, za przyszłą. Za to, co się jeszcze nie wydarzyło, żeby sobie od razu w mordę strzelać. Niechcącym dowcipem o tym, żeby dać sobie w mordę za przyszłą historię, która się jeszcze nie wydarzyła, rozbawiłem całą ekipę i po prostu wszyscy poszli spać. Myślę, że na tej wyprawie trafimy na kilka takich głównych kategorii, jak chodzi o ich światopogląd i podejście do tego, jak wygląda rzeczywistość. To był taki bardziej twardogłowy Rosjanin, ale przyjazny, który mówił, no ale przecież, no wiesz, my musimy dorżnąć do końca tych faszystów na Ukrainie. Mówię, aha, no, okej. Przecież wyście zawsze nas poddzierżali, wy Polacy, w trakcie wojny i w ogóle. Ja mówię, no tak. Oczywiście roku 39 nie było w ich rozumieniu. No i alianci zachodni, trzeba pamiętać, że traktowali Związek Sowiecki aż do operacji Barbarossa jako sojusznika niemieckiego, tylko że oczywiście w historiografii sowieckiej, a teraz rosyjskiej wojna zaczęła się w roku 1941, ponieważ trzeba ukryć przestępstwo przeciwko pokojowi międzynarodowemu, jakim był traktat Ribbentrop-Mołotow, dlatego ludzie o tym nie mają pojęcia, no. I nie zamierzałem robić dysonansu poznawczemu emerytowi rosyjskiemu, który zarabia 14 tysięcy rubli. To jest mniej więcej 40 chyba 2 złote razy 14. I dzięki Bogu ten człowiek nie miał świadomości tego, że państwo polskie wysłało z 500 czołgów i bojowych wozów piechoty, artylerię, amunicję i masę, masę innych rzeczy na front, po to, żeby po prostu pomagać Ukraińcom zatrzymać armię Federacji Rosyjskiej jak tylko dalej od naszych granic. Wiadomo, inflacja wszystkim nam dała po dupsku. To był duży banknot, 500 rubli. Czasami widywało się 1000 rubli. Ale teraz 2000 rubli, a nawet 5000 rubli. Kiedy te przygody zaczynały się lat temu 11, to stosunek waluty był 10 do 1, czyli 100 zł to było 1000 rubli. No i generalnie takich banknotów jak 2 czy 5000 rubli to ja w życiu nie widziałem. Natomiast na dzień dzisiejszy, jakby popatrzeć, to zdaje się, że <laughs> 1000 rubli to już nie jest 100 zł, tylko jakieś 42 zł. No zresztą, żeby daleko nie szukać. U nas też już jest 500 zł, nie? Natomiast z punktu widzenia Polaka jest tanio, jak chodzi o podróżowanie. Naprawdę jest tanio, bo ja zapłaciłem za to, co tutaj mam na stole, czyli mięso, ziemniak, ser, sałatka, kompot, zapłaciłem chyba z 300 rubli, 12-13 zł. Naprawdę spoko, w Polsce bym tak nie zjadł. No dobra, moi drodzy, mamy to. Wpisałem w mapach Google Ural. Ta długa linia to jest właśnie. Właśnie przekroczyliśmy góry Ural. Hurra! A za chwilę będzie pewnie granica Europy i Azji. Jedziemy na wschód, na Syberię. Czelabińska Oblaść, wyjeżdżamy z Baszkirii. To co mówiłem, ulubiona część Rosji zaczyna się za Uralem. Remontują trasę transuralską i rzeczywiście wychodzi na to, że im dalej na wschód, tym więcej tych chińskich będzie. Też Kitajec. A teraz naprawdę i trochę europejskich jest, i dużo Chińczyków jest.
Вот китаец.
I Mercedes teraz. I trochę ruskich. No ciekawie, ciekawie.
Что китайцы дешевле, чем европейцы. Вот, допустим, тот же ман стоит, да?
20 миллионов, 15 миллионов. А китаец стоит 10 миллионов.
Dwie ciężarówki chińskie są tańsze do wzięcia niż jedna europejska. Cel na dziś, czyli miejscowość Sim w pięknej górskiej dolinie na Uralu. Ostatni raz byłem tu 8 lat temu, wracając ładą z Syberii. Tak, to była ta historia. Miejscowość tam, po tej stronie, przejdziemy się w głąb, rozbijemy się nad górską rzeką. To chyba plan na dziś, a jutro co? W drogę. Będę jeszcze musiał lekko uzupełnić swój ekwipunek, bo już wiem, że mi brakuje paru rzeczy. Najważniejsze jest to, że Europę zostawiamy za sobą. Zaczyna się dzicz. Już mówią, uważaj, gdzie do lasu idziesz, uważaj. O! Bo tu miśki chodzą i kabańczyki też chodzą, także uważaj. Akuratna. Mała zapora wodna i sztuczny zbiornik. Tam jest podobno piękny punkt widokowy, dopiero co zbudowany, no ale jeżeli to jest atrakcja w takiej małej miejscowości jak Sim, no to różni, nie wiem, pijani, zakochani, sportowcy, czy też ludzie pod wpływem dowolnej motywacji mogą tam łazić do późnych godzin nocnych, więc chyba sobie to odpuścimy. Muszę znaleźć coś nad brzegiem i to stosunkowo szybko. Godzina później ekipa będzie balowała do nocy, bo już jadą po kolejne butelki wódki, no to wesoło. Ja się jeszcze nie rozbijam, bo nie wiem, gdzie będę nocował do końca. Czekam na ostatnią chwilę, tak więc po prostu się pościerałem. Najwyżej się na ostatnią chwilę gdzieś przeniosę, ale jak dobrze pójdzie, to tu będzie miejscówka bezpieczna, bo jednak fakt, że jest to kolejny namiot, czyli więcej osób, powoduje, że jest wyższy poziom bezpieczeństwa.
Раз, два, три. Оба, блядь!
Привет, привет! Привет, Польша, привет!
А я черный же.
А он пиздобол, вы не снимайте.
Привет, мы с Омска.
Dziewczyny na stopa. I что ty zrazu uznały, że my jakby, no, должны познакомиться.
Да, я увидела вас и подумала, блин, почему он к нам не подходит? Думаю, хочется узнать, откуда, что.
<laughs> Потому что я пришел к ним, потому что обычно таких пацанов встречаю в России. Я уже у меня разговор с ними как бы классный. Уже мат выучен. И даже им нравится этот, ну, привет, сука, нахуй. Он... <laughs> И вот, уже свой.
За великом, пацаны! Велик, блядь! Вот он, вот он, вот он, слева! Давай, я иду! Держи, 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 держи.
Давай, держи. Szpiony to nie ja! To nie ja, to Ruski.
Давайте велик.
А где велик? Дай, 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 дай. Да?
Dzień dobry. O poranku. Złapała mnie burza chwilę przed snem, ale dałem radę. Zaraz wam pokażę, jaki był patent. Siedziałem sobie z dziewczynami, gadałem o pierdołach. Zaczęło padać. Wziąłem szybko kawałek drzewa z tej ławki i zrobiłem sobie tego typu patent. Patrzcie. Tarp rozbity na szybko. Bardzo dobrze mi się to spisało. No trzeba jeszcze chwilę podeschnąć i zaczynamy się pakować. Jeden z chłopaków tutaj miał ksywę szpion, czyli szpieg. Na początku mówi szpion, szpion, szpion. Mówię, o co chodzi, gdzie? Nie ja. A tu chodziło o to, że on był z razwiedki WDW, ze zwiadu spadochronowego. Mimo tego, że był po służbie, po poborze, to kontraktu nie podpisał. Nie pytałem go nawet o to, bo po co? Biorąc pod uwagę to, że jego starzy pewnie mają 40 parę, 50 lat, są już z tego pokolenia, które <clears throat> powiedzmy jest w stanie dostać się do innych źródeł informacji niż telewizja, no to najzwyczajniej w świecie pewnie mu mówili, że nie bierz się za to, stary. I Wania nie poszedł. Natomiast potem zaczepiłem dwóch takich dziadków. Pytają się, a co wy tam pierdolicie na nasz temat w Europie? Ja mówię, ale o co ci chodzi? Ja nie mieszkam w Europie, ja mieszkam w Kambodży. Nie wiem, ja telewizji nie oglądam, no oglądaj swoją telewizję, o co ci chodzi? A czego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, bo po 10 dniach w Rosji wydaje mi się, że już jestem w stanie sprofilować podstawowy typ człowieka, który będzie mi robił problemy. To jest właśnie emeryt. Człowiek ze Związku Sowieckiego, myślący tamtymi kategoriami, który patrzy głównie w telewizor, nie szuka innych źródeł informacji, a też przy okazji, jak to mówią Rosjanie, jemu wsio po barabanu. Czyli ma to w dupie generalnie. Jego nie wezmą. Jakby był nieprawomyślny, akurat wśród emerytów poziom prawomyślności jest wyjątkowo duży, jak chodzi o stosunek do władzy, to w najgorszym wypadku za nieprawomyślność dostał jakąś tam karę. Może trochę bolesną, ale tylko pieniądze. Ale ci młodsi ludzie, którzy mają dzieci, oni już są dużo bardziej wyważeni. I to właśnie ci emeryci będą mi najbardziej próbowali dokuczać. Tak mi się wydaje, że tak będą wyglądały moje potencjalne utarczki i zmagania się z tymi ludźmi. Dopóki, mam nadzieję, że to się nie zdarzy za szybko, nie trafię na kogoś, kto był naprawdę na froncie i tam walczył. Wojna deprawuje, wojna patologizuje zachowania, patologizuje przemoc. No i jeżeli wtedy mógł komuś po prostu przypierdolić czy tam zastrzelić, no to nagle się okazuje, że co tu nie może, a już to robił. Dlatego ludzie wracający z konfliktów zawsze są w społeczeństwie problematyczni, ponieważ podnoszą poziom przemocy, poziom przestępstw.
Dalej jestem zły, zezłoszczony, bo przyszedł dziadek, coś tam zaczął napierdalać i mnie podkurwił po prostu. Taki malkontent, taki hejter, taki nie wiem, o, taki ruski wykopek, jakby takiego zobaczyć coś, co się nie wydarzy. Wykopek na żywo, to taki właśnie, o, taki właśnie dziadek. Ale z drugiej strony pozwoliłem sobie przeliczyć na szybko, ile to jest ta rosyjska emerytura, czyli mianowicie te 14 tysięcy rubli. 627 zł. Za wiele za to zrobić nie można, nawet w Rosji. Tym bardziej gdzieś po świecie pojeździć, coś się więcej dowiedzieć, więc po prostu siedzi w tej swojej chujni i się szuka zaczepki. No i właśnie muszę się z tym liczyć, że takich ludzi, którzy będą szukali zaczepki, po prostu będzie dużo. Sfrustrowanych, obwiniających cały świat o sytuację, w której są, ale też swoje państwo, albo i obce państwa. Bo to przecież wiadomo, że wszystko co złego w Rosji to obcokrajowcy. Po prostu ten miał jakiś taki wyjątkowy dar podkurwiania ludzi. Здравствуйте! Можно с вами собраться чуть дальше по направлению там на восток? На Czelabińsk, да.
Не доезжай, я поворачиваю.
Dla mnie хорошо. Да, да, да. Pan mówi, że mówię dobrze po rosyjsku, dziękuję. Tak? Хорошо na ruski?
Как? Хорошо? Хорошо? Ну как ты сказал? Если прямо хорошо, заебись. <laughs> Да!
Ochujenna. Złapałem strzała prosto do tego centrum handlowego.
Ты даже лучше меня знаешь русский язык.
No, niemnogo regionów widział. <laughs> Niemnogo. <laughs> Niestety Czelabińsk jest miastem milionowym, więc jest po prostu ogromne i bardzo rozłożone, więc muszę się stąd wydostać oczywiście na marszrutce. Bardzo ciekawa pani się trafiła, taka pani, której tutaj, no widać, że szuka jakichś tam różnych informacji. No wiesz jak to jest, to u nas to się w kuchni o tym rozmawia. To rzeczywiście w Rosji tak jest, że się o takich rzeczach rozmawia w kuchni. No a potem się okazało, że tutaj też ludzie przez to, że mają dużo kredytów, bo mają ich od groma w Rosji, generalnie ta służba odciąganie kredytów to generalnie ma jakieś uprawnienie służb bezpieczeństwa niemalże. Ścisłe centrum miasta, pomnik Lenina. Byłem tu ostatnio 10 lat temu bodajże. Albo 11, w trakcie wyprawy do Kołymy albo na Władywostok. Mały update systemu płatniczego w autobusach, marszrutkach. Obok płacenia hajsem jest jeszcze płatność na numer telefonu w Sberbanku. Proszę bardzo, tu na górze. No.
Postęp, proszę Państwa, postęp. Dobry wieczór, dotarłem, mam nadzieję. Ostatnie takie obozowisko blisko miasta. W sumie tam jest miasto, czyli Czelabińsk. To jest jakaś wioska, ja jestem jej częścią. Jest tak jakby plaża wioskowa. No nie ukrywam, że ta ławeczka mnie bardzo skusiła. Bardzo by się na niej fajnie spało, a że hamaka nie znalazłem w tym Sportmasterze w Czelabińsku, no to niestety cały czas cienka karimata Bundeswehry. Padać nie będzie, bo jak widać nie ma niczego na horyzoncie. Nawet prognozy nie sprawdzałem. Już zacząłem zbierać opał na rano. Ale żeby nie było, nie udało mi się jakoś bardzo daleko od cywilizacji odejść. Proszę bardzo, tam jest sklep Piątka, taka jakby nasza Biedronka. Czyli wiadomo, woda przy kasie, to trzeba pilnować, chleb jak najdalej, bo to najmniej potrzebny produkt. Bardzo podobny rozkład i system. U nich też już to jest. Wcześniej był Magnit, teraz jest Magnit Piątka, jako chyba dwie największe sieciówki. Dzień dobry o poranku. Kurgan 2,5 stówy. To dobrze, niedaleko. O! I przystaneczek. Nie no, dziecko szczęścia normalnie. Ale to dobrze, bo muszę cisnąć. Tak więc wspomniany Kurgan to miasto przemysłowe, stosunkowo nieduże, gdzie największym pracodawcą jest niejaki Kurgan Masz Zawod, czyli kurgańska fabryka maszyn, która ma na swoim koncie parę bardzo znanych konstrukcji. Z tych nowocześniejszych jest na przykład BMP-3, czyli bojowa maszyna piechoty numer 3. Jest to generalnie miasto, które w czasach sowieckich było miastem zamkniętym, jak wiele miejsc na Uralu w czasach zimnej wojny. Natomiast no, na szczęście tam raczej dronoza nie dotarła, bo drony docierają do Kazania, do Tatarstanu. Aczkolwiek no, nie ma co się na siłę rzucać w oczy służbom rosyjskim, po prostu postaramy się go objechać szybko i wjechać na nizinę zachodniosyberyjską, kierując się na Omsk. Zatrzymałem się na chwilę, żeby odcinek wypuścić. Więc jakiś przy okazji wziąłem żarcie w kafoszce, żeby nie było. Masakra. Baba dała ziemniaki, dała jakiś kotlet skóry, jakiś ten. Wrzuciła do mikrofalówki. Na zewnątrz letnie, w środku zimne. Ale zjem, bo głodny jestem. Zimne ziemniaki w środku. I poszedłem upomnieć się o kompot. A to ja panu policzę, zapłaciłem. Nie, zapłaciłem. Nie. Nie mamy pana płaszcza, nie mamy pana kompotu. I co pan nam zrobi? O Boże, ale gówno. Ale gówno. Dawno w takim dramatycznym miejscu nie byłem jak tutaj.
To dzień dobry. Proszę bardzo, jaka nowoczesna kitajska maszyna. A nazywa się firma как? Kompania?
Черри Тига.
И сейчас у вас много китайских машин, наверное.
Очень много. Сейчас с Европы нет машин. Но очень мало с Европы. Новых почти нет.
Ну, или там, допустим, в Казахстан гоняет, потом в Россию, да, продает.
Ну да.
Для меня вообще удивительно, как такая, ну, китайская, и то китайцы как качественная, да?
Горбачев сам по себе человек добрый и порядочный, но политически близорукий. Он поверил Америке, поверил Европе, что если у нас наступит демократия, то у нас наступит какой-то порядок, типа по примеру Европы. А фактически оказалось не так. Фактически оказалось в том, что Европа, Америка зашли со своими технологиями в Россию и нашу промышленность разрушили. У нас получился дикий капитализм. Благодаря только теперешнему Путину Россия встает на ноги.
И сказал, что люди на работу надо, да? Вообще.
Да, везде требуются рабочие руки. Когда уже Путин пришел к власти, начала налаживаться жизнь. И Советский Союз полмира кормил, в том числе и Индию, и Африку.
No, jak widzieliście, na niczego sobie maszynie pojechał do domu ruski emeryt. Ale to pracujący na emeryturze agronom, także i zajęcie niczego sobie miał i jeszcze pracuje jako kierowca, więc nie dziwota. A swoją drogą rzeczony rosyjski emeryt mówi: no, nasz kraj potrzebuje takich ludzi jak ty, żeby przyjeżdżali, pokazywali, że tu jest spokojnie, normalnie. No myślę sobie, no jak na razie spokojnie jest. Czy jest normalnie, jest to co najmniej kwestia dyskusyjna, no ale okej. Nic się na razie nie stało. Poza tym, że mnie ludzie męczą regularnie. Dnia nie było, żeby ten temat się nie pojawiał, nie? No i tak jak przewidywałem, to pokolenie tych ruskich emerytów tam jest strasznie psychicznie wymęczy. Po prostu masakrycznie. Ludzie pod wpływem globalizacji, nawet w najdzikszych zakątkach świata, nawet na Madagaskarze rozpoznawali dzieci na tych zadupiach, na tych wioskach, cośmy jeździli z Dominikiem, rozpoznawali sprzęt i marki, którymi się posługuje. W związku z powyższym Nie mogę tego kryć po prostu, no. Muszę powiedzieć wprost. Tak, jeżdżę, podróżuję, nagrywam sobie filmy. Przyjechałem trochę z ciekawości, trochę z takiej przekory i nonszalancji, bo w sumie było też sporo przekory na zasadzie wszyscy mówili: popierdoliło cię do ruskich, a ja no tak chciałem tylko zobaczyć, jak tu jest. A tymczasem patroni piszą: i nie przyznałeś się, że jesteś po historii. Dobra, Tomasz, to ja akurat zdążyłem wyczaić dawno temu, ale na tej wyprawie <laughs> obiecuję, że się będę tego trzymał, bo naprawdę będę miał taką dziurę w głowie po tym wszystkim, że hej. <laughs> Zryty beret jak po łódce z Andrzejem. Czy ja coś mówiłem o tym, żeby kurgan ominąć? Chyba tak. No to dzień dobry w kurganie. No, w Irkucku będzie 6. Ale udało się hajs wymienić nie bez problemów, ponieważ chciałem wymienić trochę więcej hajs, żeby mieć teraz backup, nieco ponad $1000. Się okazuje, że to jest duża suma w Rosji i musiałem to robić na paszport. A mój paszport nie wchodził. Pyta się pani, a gdzie się pan urodził? No w Jeleniej Górze. No pisze tam Olenia Gora, no ale mówi, mi nie wchodzi, nie ma takiej miejscowości.
Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek, Lądek Zdrój. Tak.
Londyn, miasto w Anglii.
To co mi pan nic nie mówi?
No to co robimy? Wcześniej wymieniałem bez tego, bez paszportu. A to jakąś pewnie małą sumę, no małą sumę. No niech pani rozbije. No i pani rozbiła, także tak jakby wszedłem jako dwóch anonimowych ruskich, tak żeby dało się tą kwotę rozbić na mniejszą, na dwie mniejsze, więc udało się to wymienić. No to jesteśmy na trasie. Strasznie słabo działa tutaj w ogóle sieć GSM. Nie wiem, o co chodzi. Czy może przez te zakłócenia i tak dalej. To całkiem prawdopodobne, bo aż to niemożliwe, że jestem w linii prostej od zabudowy miasta pół kilometra, a net nie działa. No w każdym razie, patrzyłem właśnie na mapę i okazuje się bardzo fajna rzecz, która poprawia moje morale. Proszę bardzo. Jesteśmy tutaj i znajdujemy się na Autodaroga Bajkał. Wcześniej była Ural, teraz jest Bajkał. Bardzo dobrze, dobry kierunek. Za mną BTS, a sygnału nie ma, no bo u nich jest tak, że każda sieć ma swoje maszty, no nie wiem. Nie dogadali się. Nie ma czegoś takiego, że wspólnie jakąś sieć budują i konkurują, nie wiem, cenami czy usługami. Tylko każdy operator ma swoje maszty No i akurat to nie jest maszt mojego operatora, więc lipa. A szkoda, bo chciałem iść tutaj na jezioro do lasu. Tak bez sieci, bez kontaktu z bazą, z ludźmi z Patronite'a. No nie chce się, już się do tego przyzwyczaiłem. Tak mi się to podoba jeżdżenie z ludźmi w telefonie, że to jest po prostu coś pięknego. Nawet w najgorszej jakiejś tam sytuacji trudnej, którą kiedyś musiałem sam z sobą sobie radzić, mam ludzi, jest fajnie, naprawdę, jest wesoło. Byłem pewien, że na tym odcinku w stronę Omska, aż pod Irkuck można po prostu maszynę złapać i jechać parę tysięcy kilometrów. Dla mnie to się bardzo na rękę jest, bo jak już mówiłem, moim celem na tej wyprawie jest Daleki Wschód Rosji. Także świetnie się stało. Jadę sobie z wojskowym 70-letnim, bardzo sprawnym człowiekiem, emerytem, który jest 7-letnim weteranem wojny w Afganistanie. Także grube historie tu opowiada o tym, co się działo w Afganie, jak tam się strzelali z sabakami, jak to mówi o mudżahedinach. No nic no. Ale fajne jest to, że jak się spotyka człowieka, który ma wyższe wykształcenie i nawet jest w takim wieku, to jednak generalnie no, ma swoją mądrość i z reguły tacy ludzie nie męczą, nie? O te tematy historyczno-polityczne, bo po prostu no wykształcenie robi swoje, co tu dużo mówić. No już po północy robimy nocny tranzyt w kierunku Omska, tak żeby być rano około 6 na trasie. No cóż, co mi pozostaje? Dobrze się rozprostować, ściągnąć buty i po prostu odespać. Najlepsze, co mogę zrobić, odespać, bo najwyżej się jutro wcześniej rozbiję na jakimś obozowisku i tyle. Ważne, że robimy tranzyt, czyli posuwamy się do przodu w kierunku centralnej Syberii. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Misza. To co? Dobranoc.